Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dzisiaj na naszym stole
Pistolet do pompowania kół z manometrem elektronicznym marki.
YATO model YT-23702. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Sprzęt przychodzi zapakowany w taką wytłoczkę. Pakowanie standardowe, jeżeli chodzi o markę YATO. Otwieramy. Nasz już był otwierany, przygotowany z powrotem do nagrania. W środku instrukcja obsługi, karta gwarancyjna. Sam nasz pistolet z manometrem oraz przedłużka, którą musimy przykręcić. Do przykręcenia tego przewodu potrzebny jest klucz 14. Jeśli chodzi o sam nasz sprzęt, to mamy tutaj maksymalne ciśnienie 0,8 megapascala, czyli 8 barów, tak deklaruje producent. Waga niewielka, 0,27 kg. Przewód przykręcamy i mamy tutaj uszczeleczkę, w związku z czym nie potrzeba żadnego dodatkowego teflonu, żadnych innych dziwnych historii. Po prostu skręcamy. Wiadomo, że z wyczuciem, nie na siłę. I mamy. I sprzęt w tej chwili jest gotowy do pracy. Sprzęt zasilany jest dwoma bateriami CR2032, czyli standardowymi pastylkami. I jeżeli chodzi o ich wymianę, to musimy ściągnąć tą gumę zabezpieczającą. Z tyłu mamy dwa malutkie wkręciki, które musimy wykręcić, wyciągnąć, założyć nową baterię. WOT i cała filozofia. Następnie nakładamy tą gumę zabezpieczającą i możemy działać. Jeżeli chodzi o sam nasz sprzęt, no to oczywiście działanie standardowe, tak jak w każdym manometrze tego typu, jak w każdym urządzeniu tego typu, czyli pompujemy naciskając przycisk w momencie, w którym mamy za dużo, popuszczamy po prostu tym zaworem. Jeżeli chodzi o sam nasz wyświetlacz, wyposażony jest on w dwa przyciski. Przycisk pierwszy uruchamia nasze urządzenie. Przycisk drugi służy do zmiany, jest opisany jako funkcja, natomiast nie służy do zmiany funkcji, tylko służy do zmiany jednostek. I po odpaleniu jako pierwsze co mamy?
Kilogramy na centymetr kwadratowe.
I ważna uwaga, zapamiętuję ostatnią wartość, na której to urządzenie żeście wyłączyli. Następnie mamy,
PSI, bary, megapaskale.
czyli wszystkie cztery tak naprawdę dostępne i konieczne wartości. Także nie musicie sobie przeliczać, jeżeli jest taka potrzeba, tylko ustawiacie do jednostki, którą macie napisaną na waszej oponie, czy tam w innym sprzęcie. Jedna ważna uwaga, producent deklaruje nam, że ten sprzęt, i tak jest napisane, Nie po chińsku, ale po polsku na opakowaniu, że sprzęt nie jest przeznaczony do...
Do opon pojazdów mechanicznych.
Tak jest, tylko, tak jak widzicie tutaj ewentualnie deklarują, że tam rower.
Materace, piłki, rowery.
Dokładnie. Dlaczego tak? Sprzęt odpowiednio zadbany i odpowiednio traktowany będzie oczywiście działał prawidłowo, ale jeśli zaczniemy nim rzucać, przechowywać go w niewłaściwych warunkach i tak dalej, ma prawo przekłamywać, to w końcu tylko elektronika, więc w ten sposób producent zabezpiecza się przed ewentualnymi niepożądanymi skutkami naszego niewłaściwego przechowywania. Ostatnia rzecz, nasz wąż przedłużający ma długość 440 mm, czyli 44 cm. Wyjście jest wstępnie zamontowane, tak on przychodzi, nie musicie go montować samemu i jest to standardowe 1/4 cala. I teraz co? Tyle jeśli chodzi o teorię, idziemy w teren na praktykę. Szkoda, że to podświetlenie gaśnie.
Dobrze, ustawiliśmy 1,94, później podjedziemy na stację, sprawdzimy, czy wszystko się zgadza. Przepraszam, 1,95.
No i mamy 2,0, a pokazywało nam 1,96, tak? I 1,95.
5.
Czyli różnica jest akceptowalna. Słowem podsumowania?
Sprzęt prosty, działający, spełniający swoje funkcje, nie ukrywajmy.
Tak jest. Jest na rynku sporo dostępnego sprzętu z takim standardowym manometrem zegarowym, natomiast w naszym wypadku, jak widzicie, jest to manometr cyfrowy. Chcieliśmy pokazać to jako takie zupełnie inne rozwiązanie w sumie. Czy łatwiejsze w obsłudze? Myślę, że dla osób bez doświadczenia na pewno.
Na pewno dla osób łatwiejsze bez doświadczenia. Zwykłe cyfry na monitorze, nie trzeba szukać na skali dokładnie ile i się zastanawiać, czy to jest 1,8, czy to jest 1,9, czy 1,8, 1,86. Tu ładnie wszystko pokazuje. Sprzęt, którym napompujemy materace, piłki, rowery, w koła w samochodzie i przedmuchamy sobie stół.
Tak jest. Czyli wszystko, co tak naprawdę potrzeba. Jeżeli chodzi o cenę?
70 zł.
Tak, w takich cenach mniej więcej można to wyrwać na Allegro, więc nie jest źle. Ten sprzęt nie jest nowy, on oczywiście był przechowywany w opakowaniu przez dłuższy czas, natomiast jest ze mną od roku i one od zeszłego roku troszkę podrożały jednak mimo wszystko. I co? I myślę, że tym optymistycznym akcentem będziemy kończyć.
Zakończymy.
Zapraszamy Was standardowo na filmy, które staramy się, żeby były co poniedziałek i co piątek. A my na dzisiaj kończymy. Pozdrawiam Was serdecznie. Widzimy się na pewno już wkrótce. Do zobaczyska.
Cześć.